Tak, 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 tak.
Panie Marszałku, Wysoki Senacie, postaram się być obiektywny w ocenie tego, co polski rząd robił w czasie prezydencji francuskiej oraz czego w owym czasie nie zrobił, a co dzisiaj skutkuje brakiem środków dla Polski na najważniejsze wyzwania, które stoją przed naszym krajem. Na koniec września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Włochy otrzymały czterdzieści sześć miliardów euro. Hiszpania otrzymała dziewiętnaście miliardów euro. Francuzi, Francuzom wypłacono dwanaście i pół miliarda euro. Rumunom trzy miliardy osiemset milionów euro. Portugalczycy dostali trzy miliardy trzysta sześćdziesiąt milionów euro. Niemcy dostali dwa miliardy dwieście milionów euro. Czesi dostali prawie miliard euro. Słowacy osiemset dwadzieścia dwa miliony euro. Chorwaci osiemset osiemnaście milionów euro. Belgowie otrzymali siedemset siedemdziesiąt milionów euro. Austriacy czterysta pięćdziesiąt milionów euro. Litwini dwieście osiemdziesiąt dziewięć milionów euro. Słoweńcy dwieście trzydzieści jeden milionów euro. Duńczycy dwieście milionów euro. Cypr otrzymał sto pięćdziesiąt siedem milionów euro. Łotwa sto trzydzieści siedem milionów euro. Luksemburg, mały Luksemburg dwanaście milionów euro. To jest efekt zaniechań rządu zarówno z początkowego okresu prezydencji czeskiej, jak i z całości pierwszego półrocza tego roku, czyli z całości prezydencji francuskiej. Bo przecież Polska mogła już cieszyć się pierwszymi wypłatami. To, o czym pan minister mówił w czasie przyszłym, mogło być już faktem dokonanym.
Ja nie cofam się aż tak głęboko w przeszłość, żeby przypominać o tym, żeśmy bezpowrotnie utracili cztery miliardy siedemset milionów euro tytułem zaliczki w ubiegłym roku. Tych środków, które są nieznaczone, któreśmy mogli przeznaczyć na dowolne projekty, a nie w wyniku poważnych negocjacji na konkretne projekty zaakceptowane przez, przez obie strony. Ja mówię tylko i wyłącznie o tym, o tej skali zaniechań, które skutkują tym, że do tej pory nie dostaliśmy ani grosza ze, ze stu siedemdziesięciu miliardów złotych, które Polakom i Polsce i, po, i Polkom są potrzebne jak woda, a może lepiej jak powietrze do oddychania. Ani polska gospodarka, ani polska służba zdrowia, ani polskie szkolnictwo, ani polski transport, komunikacja nie poradzą sobie bez tych środków. Zamiast być w czołówce, znajdziemy się w ogonie Europy, odbudowującej się po COVID, po pandemii kowida. Rząd dobrze wiedział, co robi, bo nieprzypadkowo już wtedy, czyli w czasie pierwszego półrocza bieżącego roku, zmobilizował się i swoich akolitów do wzmocnienia antyeuropejskiej retoryki. W zasadzie to, co się wydarzyło w ciągu ostatnich miesięcy, obrazują najlepiej dawne sprzed lat sformułowania, czy sformułowanie prezydenta Dudy, który mówił o Unii Europejskiej jako o wyimaginowanej wspólnocie, do stwierdzenia bardzo wpływowego europosła PiSu, którego, który kształ, współkształtuje politykę europejską rządzącego ugrupowania, który stwierdził, że zagrożenie, cytuję, zagrożenie ze strony Zachodu dla naszej suwerenności jest dziś większe niż ze strony Wschodu. Koniec cytatu. Niebywałe słowa. Słowa, których, które nigdy nie powinny paść. Słowa, które są albo, albo wynikają z głębokiej niewiedzy, ale o to nie posądzam posła Krasnodębskiego, albo wynikają z bardzo złej woli.
Takiej, która próbuje zaprzeczyć oczywistym faktom, że w Unii Europejskiej, w której jesteśmy, jesteśmy z naszymi sprzymierzeńcami i partnerami, podczas gdy zagrożenie jest ze wschodu. Wczorajszy dzień najlepiej o tym, najlepiej to ilustruje. W zasadzie każdy dzień agresji na, na, na Ukrainę mówi o tym, gdzie jest realne zagrożenie ze strony Rosji. Przecież. A więc te zaniechania były podszyte antyunijną retoryką, która była świadomie zaplanowana i świadomie prowadzona. Można powiedzieć, że w ustach rządzących dokonała się swoista przemiana. Unia Europejska przestała ta, to przejście od wyimaginowanej wspólnoty do wrogiej wspólnoty. No, w ten sposób nie, nie osiąga się najważniejszych celów narodowych. W ten sposób osiąga się zamęt w głowach Polaków i chyba o to chodzi właśnie rządzącym. I to w sytuacji, kiedy Unia Europejska zmobilizowała się fantastycznie od końca lutego bieżącego roku i nie tylko przeznaczyła wielkie środki na wsparcie tych, którzy walczą z tym zagrożeniem ze wschodu, czyli armii ukraińskiej, trzy miliardy sto milionów euro na wsparcie wojskowe, ale także wspiera na bieżąco Ukrainę jako całość, żeby przetrwała jako państwo. dziewięć miliardów. dziewięć miliardów przeznaczonych ostatnio na wsparcie makroekonomiczne. No i ogromne środki na wsparcie, na pomoc humanitarną dla, dla Ukrainy. Przyznam się szczerze, że nie byłem, że nie pamiętam też tak szybkiego podejmowania kwestii, podejmowania decyzji, jak te zapadające w kwestiach ukraińskich. Trzy dni po inwazji Rosji na Ukrainę zapadła decyzja o pierwszych środkach pomocowych dla Ukrainy. Dwa tygodnie trwał proces legislacyjny. Czy ktoś wcześniej wyobrażał sobie, że Unia Europejska może być tak skuteczna, że Komisja Europejska potrafi reagować tak szybko? No przecież nie. To na czym polega wrogość tej wspólnoty europejskiej w stosunku do Polski, jeżeli zagrożenie jest na wschodzie, a Unia potrafiła przyspieszyć, zaangażować się i zdecydowanie działać?
Prawdopodobnie wynika z tego, że rząd przy pomocy tej polityki zagranicznej, przy pomocy polityki europejskiej chce osiągnąć swoje cele tutaj w Polsce. To znaczy dla celów wyłącznie politycznych chce obrzydzić Polakom Unię Europejską. Nie dziwię się, że takie pomysły chodzą rządzącym po, po głowie, jeśli aktualny licznik kary za niewykonanie wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej na teraz, na dzisiaj, na czas tej debaty to jest miliard siedemset jedenaście milionów dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące złotych. Tyle wynoszą kary ze względu na to, że Polska wyłamała się i nie wykonuje od, że rząd wyłamał się i nie wykonuje wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Takie, takimi kosztami jest obciążony każdy Polak i, i Polka. Dlaczego rząd tak robi? Bo chce zachować swoją, swoją bezkarność i nie zmienić nic na poważnie w systemie, w systemie sądownictwa, który podporządkował władzy politycznej. I na zakończenie. Panie ministrze, te środki, o których mówimy, ten pierwszy wniosek o środki, o których mówimy, mógł być złożony dawno. W czerwcu Komisja zaakceptowała Krajowy Plan Odbudowy dla Polski. W sierpniu dopiero został uruchomiony nabór do Komitetu Monitorującego. Później został on zakwestionowany i aktualnie odbywa się kolejny nabór. To jeden z pięciu warunków, z pięciu kamieni milowych, które do tej pory nie zostały zrealizowane przez, przez rząd. Pięć na trzydzieści siedem. Trzy praworządnościowe. Jeden w postaci ustawy wiatrakowej. Jeden, kolejny, ten piąty, o powołaniu, konieczności powołania komitetu monitorującego. Jeżeli tak będzie dalej, to ten wniosek, o którym pan mówi, a o którym, ministr, o którym premier Morawiecki mówił, że będzie złożony do końca października, a nie został, nie będzie rozpatrzony pozytywnie i będzie czystą, czystym propagandowym zagraniem. Dlatego, że w dalszym ciągu nie są zrealizowane pięć z dwudziestu siedmiu Warunków, od których Unia Europejska, za zgodą zresztą polskiej strony, uzależnia pierwsze wypłaty. Więc nie mydlijcie Polakom w głowach, nie mówcie o tym, że coś będzie złożone, a nie jest składane. Nie mówcie o kolejnych terminach, wiedząc o tym, że nawet jak złożycie, to tych środków nie będzie, ponieważ warunki, na które się zgodziliście, nie są w dalszym ciągu wypełniane. Te warunki po prostu trzeba wypełnić i trzeba przywrócić praworządność w Polsce, tak jak sobie tego życzy, yy, tak jak sobie tego życzą Polscy, Polacy i Polki w sondażach. Prawie siedemdziesiąt procent pytanych Polaków i Polek chce, aby w Polsce znowu była przywrócona praworządność i aby Polska wróciła do wspólnoty państw demokratyczno, demokratycznego świata, w których zasada państwa prawa rządzi, a nie wola polityczna jakiegoś jednego czy większej grupy ludzi. Dziękuję.
Dziękuję.